Mhm, czyli załóżmy, że słucha nas osoba, która prowadzi firmę, może ma kilku pracowników albo nawet ciut większą firmę, myśli sobie o tym, że próbowałem coś z tym czatem, nawet mi zwrócił sensowne wyniki, e, potrzebowałbym pomocy, żeby ktoś mi, ktoś mi doradził. Ja tutaj na przykład polecam ciebie i, i, i co ty robisz z taką osobą? Jak, jak wygląda taki, e, taki proces wdrożenia i analizy tego, w jaki sposób można w tej firmie użyć A I?
Znaczy przede wszystkim staram się unikać takich spotkań jeden na jeden. Raczej to są takie spotkania premium, już droższe. No, załóżmy, że coś takiego się odbywa.
Mhm.
Po pierwsze muszę zrozumieć, na czym polega problem, jak działa firma, o co chodzi, jakie dane są przetwarzane. No i na tej podstawie dobieramy rozwiązanie i po prostu przechodzimy je wspólnie. Najpierw ja muszę wymyśleć, jak problem rozwiązać, potem właśnie pokazuję to klientowi i jeśli to jest forma warsztatu, no to właśnie w takich klasycznych formach nauczania chcę, żeby ten człowiek to zrobił samodzielnie, żeby ten problem nie daję mu gotowcego, masz gotowy prompt i zadziała, tylko właśnie staram się uczyć ludzi, żeby tworzyli własne rozwiązania i często powstają z tego ciekawe historie, bo ludzie na przykład tworzą takie rzeczy, na które ja bym nie wpadł, nie? I to jest niesamowite, że często te osoby mniej techniczne radzą sobie z tym bardzo dobrze